Dzień dobry. Chciałabym zaproponować Wam dzisiaj przeczytanie książki Małgorzaty Wardy Dziewczyna z gór. To jest ta książka. Jest to książka psychologiczna, którą można też określić jako thriller. Opowiada ona historię Nadii, jedenastoletniej dziewczynki. Narratorką jest właśnie ta Nadia już wiele lat później, która wraca we wspomnieniach do zdarzenia sprzed lat, kiedy została uprowadzona z domu rodziców. Jest koniec sierpnia. Po upalnym dniu, upalna noc i dziewczynka spędza tę noc w przyczepie kempingowej położonej na posesji domu rodziców, w związku z tym, że w domu akurat trwa remont. I nocą do tej przyczepy włamuje się młody mężczyzna i jedenastoletnią Nadię porywa, uprowadza. Rodzice są wstrząśnięci, przeżywają dramat. To jest ich jedyne dziecko. Policja zaczyna poszukiwania zakrojone na szeroką skalę, ale niestety nie przynoszą one efektu. I dziewczynka niestety nie zostaje odnaleziona. Nadia, jako dorosła kobieta, wspomina to zdarzenie sprzed lat i życie z porywaczem. Wywozi ją on z północy Polski na południe, w głąb Bieszczad. Zamieszkują w opuszczonej chacie w głąb, w głębi lasu, z dala od cywilizacji. Dziewczynka bardzo to przeżywa, jak się możemy domyślać, i przeżywa dramat. Próbuje uciekać. Jest naprawdę bardzo, bardzo nieszczęśliwa, ale wszelkie próby ucieczki niestety nie udają jej się. Poznajemy też porywacza. Młody człowiek, który przed wieloma laty znał rodziców Nadii. I możemy się zastanawiać, co takiego się wydarzyło, czy to jest rodzaj zemsty, czy jeszcze jakieś inne okoliczności tutaj miały miejsce. Dlaczego wybrał Nadię, dlaczego ją porwał od rodziców? Wiedział, że to jest jedyne ich dziecko. Nadia po pewnym czasie y, zaczyna troszkę zmieniać y, swoje odniesienie do tego porywacza. Możemy się zastanawiać, czy działa w tym przypadku tylko tak zwany syndrom sztokholmski, czy też jakieś inne okoliczności tutaj mają miejsce. Nie chcę Wam wszystkiego opowiadać, ale nie wygląda to wszystko tak, tak naprawdę, jak na początku możemy sądzić. Sytuacja jest zdecydowanie bardziej skomplikowana, także książka jest naprawdę poruszająca, dająca do myślenia. Dla miłośników takiej prozy, takiej literatury, książki psychologicznej, thrillerów, poruszających książek i zmuszających czytelnika do myślenia, polecam bardzo serdecznie. Małgorzata Warda, Dziewczyna z gór.